Bo niedługo ten wspaniały kobuz. No ale czego się nie robi dla naszych polskich motocykli. Specjalnie dla tego kobuza elektroniczny zapłon. Jak się go dobrze ustawi, to on będzie hulał. Wiadomo, że jest oryginalny, nasz polski. Gwarancję spokojnie 30 tysięcy kilometrów. Czwóreczka nie wypada nic, wszystko jest dobrze złożone. Jak się wszystko dobrze dotrze, to to musi jeździć. Kobuz będzie na Nord Kapp albo w Nord Kapp. Mechanikujcie, no kurczę, próbujcie, jak coś schrzanicie, to przecież się nic nie stanie. No. Motobroda, Karolu, mój drogi, szanowny kolego, że jestem po prostu energetycznie pozytywny. Polski motocykl Nord Kapp. Widzimy się na Nord Kapp. Dostojnie i trochę zakręcony. Co to tu się dzieje? Dzień dobry, witam Państwa już po wieczornym live'iku. Zapraszam Was na pogadanki o Kobuzie. Przede wszystkim opowiedzieć, co się będzie działo, bo niedługo ten wspaniały Kobuz wjeżdża do Tomka. Najpierw jedzie do Marka Mostowy z Poznania. Tam będziemy robić szlif. Zaraz pokażę te gadżety, co ściągnąłem. I będziemy robić elektroniczny zapłon. Ale zapłon, który nie jest zwykłym takim kupnym zapłonem, tylko będzie robiony zapłon u Tomka. Oczywiście podrzucę Wam potem kontakt po tym wszystkim do Tomka, bo Tomek naprawdę robi dobrą robotę i stworzy specjalnie dla tego kobuza elektroniczny zapłon, który będzie działał, no mam gwarancję spokojnie 30 tysięcy kilometrów. Wiem, że już są takie motocykle, co na jego zapłonie latają. Jest to gdzieś w okolicach Piły, tam będę jechał. Także ode mnie trochę kawałek, no jakieś 400 kilometrów. No ale czego się nie robi dla naszych polskich motocykli, słuchajcie. No ja zrobię wiele, naprawdę dużo, po to, żeby nimi po prostu podróżować. Bo padło pytanie u Tomka: Daniel, czy ty chcesz sobie odpalać tego kobuza i dwa razy do roku, czy chcesz nim jeździć? A wiadomo, że ci, co mnie znają, wszyscy widzowie wiedzą dokładnie, że Daniel motorami podróżuje. Ściągnąłbym okulary, bo bym wyglądał o wiele młodziej, przystojniej, ale wtedy nie widziałbym ekranu i kamery, która mnie bierze. Także <laughs> tak mogę sobie tak pożartować sam siebie, ale tak to już jest z progresją w oczach. Słuchajcie, no dobra, chodźcie tutaj popatrzeć trochę do tego kobuza, bo ja go już tutaj rozebrałem. Jest Pegazik. Kto narzeka na Pegaza? Tu nie ma co narzekać na tego Pegaza. Tu jest dobry gaźnik. Jak się go dobrze ustawi, to on będzie hulał. Na razie sobie leży i odpoczywa tak i w takim kształcie sobie pojedzie razem z tym motorem, bo cylinder, jak już powiedziałem, czekajcie, przejdziemy sobie po ten cylinder troszeczkę, żeby Wam go zademonstrować, bo on wcale nie wygląda źle ogólnie. Nawet można by zostawić ten tłok, no ale po co? Jak już robimy zapłon, robimy wszystko, dół jest zrobiony, to czemu by nie zrobić szlifa, nie wrzucić nowego tłoku? A tłok będzie, słuchajcie, oryginalny PZL. Tak, udało mi się znaleźć takie tłoki właśnie u Marka Mostowego, tam gdzie będzie w szlifierni w Poznaniu, tam gdzie będzie robiony szlif. I proszę bardzo, że było nie było lepiej, cylinderek jest, on nawet nie wygląda, Wam powiem, źle. Naprawdę, bardzo dobrze bym powiedział.
O. Także to jest nominał, słuchajcie, i no i szacun, że się ten ostał. Przede wszystkim silnik jest oryginalny. Oryginalny, no wiadomo, że jest oryginalny, nasz polski, ale numery silnika bite na tablicy znamionowej, także kobuzik jest z jednego kawałeczka, jak już widać, on jest troszeczkę rozebrany, bo tam jest ten cylinder, głowicę Wam pokazałem, tu jest głowicka, tu jest, wbijajcie, jak jesteście już do mnie, to dobrze, dla wspierających tutaj motoklasyczne kubeczki, różne inne gadżety, także fajnie, ja się bardzo cieszę, cieszę się, że w końcu to wystartuje. Bo długo zwlekałem z tym Kobuzem, on chyba półtora roku stał po prostu nieruszany po złożeniu do kupy, a wcześniej nim jeździłem i naprawdę bardzo fajnie śmiga i ta skrzynia i wszystko, czwóreczka nie wypada nic, wszystko jest dobrze złożone, słuchajcie, jak dobrze zadbacie o swoje motocykle, to one będą jeździć, nie ma innej możliwości. I przy okazji, no bo to nie można robić tak po prostu, tylko jechać z jednym. Ściągnęliśmy górę z CZ-y, czyli wjadą nowe tłoki, prawdopodobnie Alien, bo słyszałem dużo opinii. Sam jestem w B3, mam alienowski tłok, na którym to objechałem Polskę dookoła, więc słuchajcie, da się, można. Jak się wszystko dobrze dotrze, to to musi jeździć. Przede wszystkim bądźcie nie tylko kierowcami, ale bądźcie też mechanikami. Nie ma tak, że na pałę ktoś ci zrobi i ty nic nie wiesz. No naucz się troszeczkę tej mechaniki. Odrobinę, no ja nie mówię wszystko. Ja wiem, że większość mechaników nie powie ci tego, bo to są ich pieniądze i to jest zrozumiałe, zwłaszcza dla tych mechaników już starej daty, gdzie oni naprawdę na tym zęby zjedli. Ja miałem okazję w młodym życiu poznać takich ludzi, dlatego też robię to, co robię. Więc mechanikujcie, no kurczę, próbujcie, jak coś schrzanicie, to przecież się nic nie stanie, no zrobicie to nowe. No, ja wiem, że to są wszystkie pieniądze, nie każdego na to może stać, ale niech was nie dziwi też kwoty tych napraw, no bo tak to już jest. Jak chcesz złożyć za 100 zł WSK, to sobie sam złóż za 100 zł, bo ona nie będzie jeździć długo. Naprawdę trzeba wywalić porządne pieniądze, żeby to funkcjonowało przede wszystkim. Funkcjonowało. Jeśli chcecie jeździć tymi motocyklami, bo jak one mają stać na półce, to niech sobie stoją tak, jak sobie stoją. Także tu wjedzie nowy szlif. Słuchajcie, wjadą nowe tłoki, nowy zapłon jest założony jest, oczywiście stary zapłon zregenerowany, wjadą nowe cewki, oczywiście zamienne i CZ po powrocie od Tomka, po złożeniu właśnie kobuzika, no będzie jeździć razem z Kobuzem, tak? Dlaczego kobuz w końcu? A dlatego, że nastała taka pora. Przestań, człowieku, ciągle gadać o kobusie, a za niego się nie wziąłeś. Nawet wjechał nowy akumulator, widzicie? Tak to jest. Także Trzeba coś robić. Trzeba cały czas robić, żeby jeździć. A Kobuz będzie na Nord Kapp albo w Nord Kapp. W Nord Kapp będzie. Czyli dojedzie do Nord Kapp. Tak jest. Motobroda. Karolu, mój drogi, szanowny kolego, z którym się poznałem, wbijajcie do niego na kanał też, wbijajcie do Mateusza Ratajczaka, wbijajcie do wielu innych moich kolegów, Motoholik TV, Muzeum Papierosów, Wolni od Nałogu i kogo jeszcze nie wymieniłem, to wbijajcie po prostu, bo to są naprawdę, tworzymy fajną, zgraną paczkę i robimy dobrą robotę. Nawet Marcin Easy Rider, tak jest, z nim też się tutaj poznałem, Moto for One MZ Team, no jest ekipa ogromna, ale tak mówię, trzymamy się w społecznej grupie z tymi ludźmi, którzy naprawdę po prostu sobie pomagają i nie zawsze biorą za to pieniądze, po prostu przysługa za przysługę. To jest najważniejsze w tym wszystkim. Także ja będę na nim jeździł. I to jest Kobuz, który mam nadzieję, że za miesiąc znajdzie się na naszych polskich drogach. Być może zabiorę go też do Łeby, ale zobaczymy, jak to będzie, bo tam chcę parę motorów wziąć i nie wiem, czy po prostu wszystko mi wejdzie na auto. Także nie wiem, jak to będzie. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję do zobaczenia, słuchajcie, kochani, w Łebie, bo dużo ludzi przyjeżdża, dużo moich znajomych, których poznałem wcześniej. No będziemy się widzieć. Ja się cieszę, naprawdę, bo poznaję bardzo pozytywnych ludzi, a z racji tego, że jestem po prostu energetycznie pozytywny, to nie da się nie lubić po prostu z Danielkiem. Tak to już jest. Oto mój wspaniały garaż. Fajny, nie? Wszystko w koło się kręci razem z Danielkiem, bo Danielek ma obrotowy stołek, na którym ostatnio trzymał Rometa. Słuchajcie, kochani, tak. Na tym stołeczku, słuchajcie, kochani, wrzuciłem sobie Rometa, postawiłem go sobie na wysokości oczu, siadłem na stołeczku i zrobiłem z nim taki remoncik. Remoncik, jak już widać, Romecik pali z ręki. A jeśli nie widzieliście go na live'ie, właśnie objaśniam i przedstawiam. Proszę bardzo, żeby nie było lepe, lepe. Prawdopodobnie gaźnik jest odkręcony. No i tak jak właśnie mówiłem, z niego nie kapie, bo nie może kapiać. O! O, chciał dobrze, chciał dobrze. Podnieś jeszcze wyżej, Danielku. O! Dobra, gaszę go, gaszę go, gaszę go, bo odpalanie było na live'iku i tam Was zapraszam też na tego live'ika, żeby się też obejrzeli i spali ten kanał. No bo tak to już jest, nie? To nie jest jakieś tam proszenie, ale słuchajcie, jest to, co by nie było, prośba po to, żeby ten kanał motoklasyczny mógł się rozwijać i taki chłop jak ja spotykać się z Wami, bo jestem takim fajnym gościem, który jednak lubi swoich widzów i lubi do nich jeździć, podróżować, przemykać przez Polskę. Niedługo szykuje się wyprawa, oczywiście będzie bardzo ciasno w te wakacje, ale odpalimy wszystko, wiecie. To nie jest tak, że ja tam wsiadam na gotowy motor nowy, Triumph czy tam Suzuki Klasyk, słuchajcie, klasyk, klasiko, klasiko.
Bo przecież mógłbym sobie pojechać na dobrym sprzęcie, ale po co? Lepiej się trochę pomęczyć. Ja uwielbiam jednak na tych wyprawach się coś dzieje, bo bez tych wypraw nie byłoby wyprawy, bo taka, wiecie, zatankować, jechać, dojechać, rozbić namiot, pokazać widoki. No sexy, nie? Ale jak się coś wydarzy, to wtedy są wrażenia. Spotykasz ludzi wspaniałych, oni, przepraszam, przychodzą do ciebie. No i tak to ta wyprawa przebiega. Także mam nadzieję, że wszystko wypali mniej więcej tak z WS-ką, jak to było, że relacja była codzienna z wyjazdu, z przejazdu Polski dookoła i bez planu. Myślę, że tak też to wypali. Także wracając do Kobuza, słuchajcie kochani, proszę zobaczyć, korba Duelsa. Wcześniej ktoś to wszystko zregenerował, założył. Ten tłok wylatuje, wlatuje oryginalny PZ-owski, o którym już mówiłem. I no i szlif cylindra, który też będzie, no nie może być, nie? I wjeżdża oryginalny, bo przepraszam, nie oryginalny, oryginalny Tomkowski od Tomka. Robiony przez niego elektroniczny zapłon do Kobuza, który będzie robił i przygotował specjalnie do tego motocykla. Po to, żebyśmy mogli pojechać na Nord Kapp, do Nord Kapp, na Nord Kapp, żebyśmy zdobyli ten Nord Kapp i na polskim motocyklu. Polski motocykl Nord Kapp. Widzimy się na Nord Kapp. Dziękuję Wam za dzisiejszy filmik, króciutki, takie opowieści z CZ-y, z Kobuza, ale tak to już jest u mnie. Szybko, treściwie, dostojnie i trochę zakręcony. Daniel pozdrawia wszystkich widzów. Trzymajcie się, hej! <laughs>